Poniedziałek, 6 stycznia, święto Trzech Króli. Gościniec naprzeciwko byłej gajówki. I tutaj właśnie ciekawość z trzech jesionów, których średnica na pniu wynosi około 60 cm lub nawet może ponad. W tym przypadku to jest 60. Leżących tutaj trzech jesionów leśniczy skonstruował 2,5 stosa drewna w dniu, w którym odbywała się kontrola z dyrekcji regionalnej. I te 2,5 stosa sprzedał zaraz na drugi dzień czy za 2 dni, niszcząc w ten sposób ślady, usiłując zniszczyć w ten sposób ślady swojego niedbalstwa. Natomiast kontrolujący nazwali owe jesiony konarami. Konarami nazwano jesiony, jak mówię, to jest drugi i to jest trzeci jesiony, których średnica na pniu wynosi 60 i ponad 60 cm, co daje nam masę około 2 metrów lub ponad 2 metrów. Widzimy, tu jest więcej niż 60, tu jest i 65. Pozostała część gałęzi tego wszystkiego leży to po dzień dzisiejszy, mimo że minęło od tamtej pory 2 miesiące. Cały ten bajzer sobie tutaj spoczywa. Leśniczy się nie przejmuje tym, żeby to dalej zrobić. Mało tego, to w odległości kilkunastu metrów dalej, przy tej samej starej drodze przy gościńcu, leży jeszcze kawałki, czy to sosny, jak tutaj w tym przypadku, połamane iwy, ucięty wierzchołek sosnowy. To nie jest sosna rosnąca, to jest ucięte. I wszystko to wychylone na drogę, jedną z głównych dróg, stanowiąc niebezpieczeństwo dla ludzi, którzy tędy przechodzą. Tutaj taki właśnie wyżynek masy dłuższy. Tego już w filmie Frania pokazał, ale trudno się było dopatrzyć i już tego nie zrobiono. Tutaj jest wyżynek sosnowy długości 3 metrów. Tu jest czwarty z jesionów, trochę wcześniej pozyskany. Ja bym sprawdził w dokumentach w ciągu z ostatnich iluś kilku lat, ile drewna w tym miejscu leśniczy odebrał, bo ani jednego stosa. To jest czwarty jesion już, który tutaj leży i z którego, jak mówię, łącznie powstało ledwie 2,5 stosa drewna. To wszystko leży sobie dalej gnije, bo leśniczemu to jest niepotrzebne. Zresztą jak mówię, Frania wskazał tylko jesiona, więc jesiona zrobiono, nazywając go konarami. Tutaj są trzy następne jesiony. Obleciały już z tych drobnych gałązek na stojąco, aby patrzeć, jak się przewrócą. To są Podobnej masy drzewa, jak te tutaj wcześniej wywrócone i powycinane. Mają tu, widzę, jakieś kropki porysowane na sobie. Aha, bo tu jest wyznaczona trzebież. Nie wiem, cięta czy nie cięta. Stare kropki. Widzę, że ktoś to wyznaczył, uznając, że powinny być wycięte. Zobaczymy, czy to wcześniejsze też jest wyznaczone do wycięcia. No i tam widać jakąś kropę na sośnie, więc nie wiem, może jest to trzebież na przyszły rok. Czyli na ten rok. Bardzo możliwe. Albo kropki zostały, bo zostały. Tu natomiast suchy jesion, może najsuchszy ze wszystkich, no ale niestety kropki pozbawiony. Nie uznano tego za konieczność, żeby to wyciąć i zagospodarować. Trzy takie jesiony. Jakieś 6, może 8 stosów drewna. Stoi i gnije. Cztery takie jesiony. Około 10 stosów. Poszło za przeproszeniem się gdzieś. To jest wartość w pieniądzach. Gdyby te jesiony były pozyskane w odpowiednim czasie, wartość tych jesionów byłaby dość znaczna jako drewna tartacznego. Natomiast już jako papierówki to byłaby to wartość kilkuset, a może nawet ponad 1000 czy 2000 złotych. A tak to sobie po prostu przepadło. To działanie leśniczego to zostało przeze mnie opisane. Byli tutaj komisarze i wszystko przepadło. Uznane zostało, że jest w porządku, nic się nie dzieje, a pan dyrektor generalny na to uwagi nie zwrócił, bo zresztą i po co. Właśnie. I to są takie te hece. To ma ze 40 cm, ponad 3 metry długości. Stać jest lasy państwowe na to, żeby takie drewno tutaj sobie gniło, leżało. To tutaj leży wiele jeszcze innego drewna z różnych tutaj, że tak powiem, czasów i epok, pocięte, poucinane, poprzecinane. Ja tu przejdę jeszcze może 2-3 kroki. Ja tu już byłem kiedyś, to filmowałem, ale to tak jeszcze gwoli ścisłości, żeby było widać. To takie właśnie zoo panuje tutaj w tym leśnictwie. Zoolandia. Tam też widać wałki leżące.
Leśniczy tutaj sobie założył kawałek puszczy, nie wiadomo jak się nazywającej, bo tylko w puszczy takie warunki panują. To są lasy, jak już mówiłem niejednokrotnie, gospodarcze, mające za cel, jedyny cel tych lasów, znaczy podstawowy cel tych lasów to gospodarka mająca przynieść zyski poprzez odnowienia, poprzez gospodarkę leśną, poprzez pozyskanie drewna. Tutaj tych zysków się oczywiście przynosi, bo się wycina co ładniejsze drewno, natomiast inne sobie leży. To są przypadki. To jest drewno, które leży w odległości dosłownie 200 metrów od okien kancelarii leśniczego, ale leśniczy tutaj nie zagląda, bo i za czym to po lesie chodzić niebezpiecznie. A taki właśnie bajzer tutaj puszczański, to jest teren smugi, widoczny jest dalej jeszcze bardziej. To są cały czas kawałki pocięte, poodcinane. Ja tu chodzę na przestrzeni kilkunastu arów. Sobie tak wędruję i widać, że wędrowanie nie moje przynosi takie to właśnie tutaj o efekty. Jak widać, kawałki. Wszystko to odcięte. Gdzieś to ręka była ludzka, pilarzy. Odcięte, przycięte na różnych długościach i po prostu zostawione.